Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Milacker i witam was po raz kolejny w samotnej rozgrywce w CS GO. Mam nadzieję, że w tym odcinku nie będzie żadnych ruskich i uda mi się stworzyć odcinek Family Content.
Hello, I go mid.
Hello team. I go B.
Hello, I go away. Słychać, że to jest ruski, nie? No dobra. Jeszcze się nie odzywał aż tak dużo razy, ale już było słychać, że mikrofon ma wyciągnięty z pupci. Fantastycznie, że jestem sam. Lubię takie bajery.
Toxic.
Okej, coming B.
Vent room. Go, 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 go.
Rusek, Rusek, Rusek. Czuć, słychać.
Plant B.
Dobra. Dobra, do garów, babo. Tyle w temacie. Oh yes, porobione i stary dostał MVP. Tak jest, tak się robi hip-hop. A teraz coś czuję, że będzie potężny rush na A, więc chyba wezmę Pepeszka czy... Nie no, żuber. Weźmy sobie jakiegoś palaka. Dobre i to. Ogólnie wyłączałem jeszcze parę opcji, takich jak renderowanie. Miałem trójliniowe, ustawiłem sobie na dwuliniowe. Mam chyba z 10 FPS-ów więcej. Steps A, main. O kurwa. Znaczy, przepraszam, o kurczaczki. <laughs> I po family contencie. Dobra, zdech. Dobra, drugi zdech. Jakiś dziki fleszyk. Zmieniamy pozycję. O kurde. Dobra, ja tu poczekam. Dobra. O, już sępy lecą, nie? Bieda, bieda, bieda. Bieda. Now they will play full, be careful. Dobra, jeszcze raz. Paczka granatów za 1300. Na nexta będę miał na jakiegoś PMK albo scouta. Zależy, czym będę miał chętkę pograć. Nie podoba mi się, że właśnie oni chodzą w dwóch na mida. Wydaje mi się, że jeden z nich jest homo, a drugi nie wiadomo. Na razie na cichaczu jest. O cholera, wzięli przerwę. Dobra. Spalmy sobie maina.
Toxic. Smoke toxic.
Ventrum something. Coming B. Przepraszam.
Too toxic.
Jakiś Kobe Ryan. Leczny start. Dostał ktoś. O Mordini. They rotating.
Флешку даю. Стой, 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 стой. Я же сказал, флешку даю.
Oh, sorry.
One mid.
You almost killed me.
Garage. No.
Don't push with AWP. O skurwysyn. I will stay B. Dobra. Hyc na makulaturkę. Dobra, ja mam tutaj przewagę, bo będę go pierwszy widział. Oh shit, he's on site. Minus 72.
Okay.
O skurwon. Nie! Good job. O kurwa, co ten ma? O Boże, ołówek naostrzony. Jebaniutki. No, tak trochę liczyłem, że go nie przepuścili tym midem. A jak widać, przepuścili. Przepuścili im grzechy i dlaczegoż oni mają... O Jezu, ty piaro, czemu ty kurwa płaczesz? No już i tak nie będzie family contentu. A w sumie. Cry me a river. Dobra. Co oni grają? Złamasek, kałaszek. Niechaj będzie. Niechaj będzie przy Najświętszy Sakrament. Już mi się podoba to, że team kupuje kabelki. Narewi mnie rekumrasz. Chuj wie, co to mówi ten Rusek. A właśnie, sprawdzę, czy to się kręci. Ano, kręci się. Powoli, jak pizza w mikrofali w amelinowym tym pazłotku. Tak. I gramy dyskotekę.
Man, what the fuck?
<laughs> Uwaga, uwaga. Do garów. <laughs> Do garów, babo. <laughs> O kurwa, zabiła naszego klauna.
Мид сверху стоит.
English, my friend.
Boost mid.
Okej.
Toxic.
Main.
Okej.
Венты. Винты, винты, винты.
A side, B side.
Tam chyba było coś. Okej, bomb B, bomb B. Dobra. Czy... One catwalk, one catwalk.
Ups, ups, ups. Building.
Oh my god! Ja pierdolę.
2B.
No właśnie. Shit. Kurwa, no nie spodziewałem się tego, że mnie pierdolną w plecki, no. Kolejny mecz, w którym napierdalają awków i po prostu tracimy czas. Kolejne stracone 3 minuty. Mój Boże, co oni tutaj robią z tą grą? Maka paka. Maka paka. Can you buy Deagle for me? Purple. Purple. Kurt. Pufik.
Yeah.
Can you drop Deagle? Desert Eagle for me? Oh, thank you, my friend. Dobra. Yes. Suka bliet English. No zobaczcie, no kolejny odcinek i kurwa kolejne 3 minuty w dupę.
Maybe one T has a computer explosion.
Probably.
XD.
Probably. Or connection lost. Or rage quit.
Maybe.
Co tam, Martinku? Wyjebać ci heada? Chcesz się zakryć tymi papciami? W ogóle tyle lat w tej grze. I oni nie dodali czegoś takiego jak patrzenie na nogi. Kurwa. To jest takie smutne.
Chłe, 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 chłe. Beka w chuj. Nie no, to teraz brak ich rozjebać. A, ty cebulaki. O, to teraz mi kurwa wjechaliście na ambicje, śmiecie.
Sorry.
Oh my... Yellow!
Sorry, sorry.
Main. O kurwa.
One toxic.
Yes.
They're rotating, probably. AK on the ground. Kurwa.
No pick, no pick, no pick.
No, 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 I know. Dobra, wejdźmy sobie do góry. Aby było nam wygodniej.
Toxic one.
Okej, coming B. Pamiętajcie, dzieci, aby biegać na pistolecie, a nie na nożu. <laughs>
Oh.
Tararara, ta, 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 tararara. Jak to tam będzie wyglądało? O kurwa.
Mid one.
Okej.
Maybe white box.
One B. One vent. Kurwa, obok. Wypierdalaj.
It's safe.
Shit. Yeah.
T.
Come yellow.
Yellow.
Yellow go A.
Safe, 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 safe.
Yellow!
Sorry.
Anyone need help?
No.
Okay.
Kurwa, no ja bym spróbował, ale co, sam mam się wpierdalać. O.
One coming B.
Okay, coming. Be something, I guess. Kurwa.
2B, 2B.
Okay. Hide, hide, I will watch you. Dobra, ustawmy się tak. Tak chyba będzie najlepiej, wiecie?
One go away.
Ej.
Nice.
Okay. GG, guys.
GG.
Musiałem. <laughs> No. GG. Ale to było piękne. Kurwa, to takie oplute. Albo mam 35 subów. O, wy skurwysyny. Ja też was obcharam. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.